Jest problem z tym Partnerstwem Wschodnim, bo jest Partnerstwo Wschodnie, jest wymyślone, ale nie wiadomo, co to jest.
Musimy się zastanowić, co my możemy wnieść do ogólnego, europejskiego, może też światowego dziedzictwa kulturowego.
I think that culture is exactly the best base for Eastern Partnership cooperation, and arts and culture should be in the heart.
Kultura jest najlepszą podstawą partnerskiej współpracy z krajami wschodnimi, a sztuka i kultura powinny być sednem tych procesów. Czasem zaczynamy z kultury tworzyć ładne opakowanie i prezentujemy właśnie to opakowanie. I czym lepiej opakujemy naszą kulturę, tym bardziej zanika jej prawdziwość i jej głęboki sens.
Nie chcieliśmy zrobić kongresu czy spotkania ludzi w sposób taki typowy akademicki, że jest kilku wykładowców, panelistów, 300 osób na sali i słuchają to, co wspaniałe, mądre głowy mają do powiedzenia.
Nasza intencja od początku była raz, żeby za dużo nie wiedzieć przed kongresem i bardziej pytać i czekać na tych, którzy będą to współtworzyć i dać im głos, a z drugiej strony zrobić to w innej formie.
Od samego początku, od jego rady programowej rozmawiamy i pracujemy w gronie osób, których te tematy dotyczą. To nie jest tak, że jest to grono wyłącznie polskich ekspertów. W Radzie Programowej Kongresu ja myślę, że w ogóle w tej chwili większość stanowią osoby z Partnerstwa Wschodniego.
Partnerstwo Wschodnie to jest projekt, który ma pomóc Hiszpanom, Portugalczykom, Niemcom lepiej zrozumieć naszych partnerów z Gruzji, Azerbejdżanu, Białorusi czy Ukrainy, a partnerom z Armenii, Białorusi, Mołdawii zrozumieć, jak funkcjonuje Unia Europejska.
Spotykamy się tutaj, aby tworzyć współpracę, aby tworzyć szlachetną kulturę, aby tworzyć piękno. Na początek poproszę o głos pana Krzysztofa Żuka, prezydenta Lublina.
My dzisiaj Lublin chcemy traktować jako centrum Partnerstwa Wschodniego, centrum kompetencji wschodniej, właśnie dzięki temu, że współpracujemy z sobą już tak długo i jesteśmy w stanie przekazywać to doświadczenie innym. My jesteśmy zafascynowani Wschodem. A między innymi właśnie dzięki temu, że 700-letnia historia Lublina to jest przenikanie się kultur. I to tutaj, bodajże w Lublinie, jest najlepiej rozumiane.
Partnerstwo Wschodnie też jest wyłącznie projektem kulturalnym. Z jednej strony pomaga krajom Unii Europejskiej, pomaga obywatelom Unii Europejskiej rozumieć sąsiedztwo. Istotą Partnerstwa Wschodniego i istotą projektu Partnerstwa Wschodniego jest dialog i wzajemne zrozumienie.
Źródła tego spotkania i tego kongresu tkwią w pewnym buncie. Co się nie podobało? Mamy Partnerstwo Wschodnie jako projekt Unii Europejskiej i nie ma tam kultury. Są tak zwane twarde tematy, energetyka, bezpieczeństwo. Pytam się nas, co się takiego stało z kulturą, że ona w takich przedsięwzięciach nie jest uwzględniana. To nie jest tylko Kongres Kultury Partnerstwa Wschodniego, że w tym sensie, że on ma się skoncentrować na samym Partnerstwie Wschodnim. Budując tą platformę, chcemy pracować nad wspólną przestrzenią kultury w Europie.
Mieliśmy cztery grupy tematyczne: ku organizacji, ku rozwojowi, ku edukacji i ku współistnieniu. I w tych grupach rozmawialiśmy o tym, o czym chcemy pracować przez następne kolejne 2 dni. I to się okazało, że mechanizm zadziałał, zostały wypracowane po kilkanaście postulatów, później te grupy zostały jeszcze podzielone na zespoły robocze. W sumie pracowało 10 zespołów roboczych nad konkretnymi problemami.
Problemem współczesnego społeczeństwa jest tożsamość, a nie wspólnotowość. To znaczy, że my się staliśmy społeczeństwami tożsamościowymi, natomiast zapłaciliśmy za to cenę kompetencji wspólnotowych. I nam trudniej jest żyć razem. Te arkana sztuki życia razem, właśnie współistnienia, są dzisiaj dużo słabsze niż te nas dzielące czy rozdzielające. I kultura, nie łudźmy się, odegrała i dalej odgrywa ważną rolę w tym procesie.
In 4 or 5 years has published several books and exhibited widely.
To jest temat, no, jeden z najważniejszych świata współczesnego, to, że my się dezintegrujemy, prawda, że żyjemy w coraz bardziej zdezintegrowanym społeczeństwie i paradoksalnie kultura mocno się do tego przyłożyła, prawda, w tym sensie, że raczej broniła tożsamości, raczej zamykała ludzi w jakimś kręgu kulturowym, często w fortecy, żeby bronić się czy przed asymilacją, czy przed otwartością.
Coś, co Amerykanie nazywają integrity. Ja to mówię tak, mówię to, co myślę, robię to, co mówię i identyfikuję się z tym, co reprezentuję. Tak, to jest strasznie ważne. To znaczy, jeżeli będziecie Państwo pracować, to spróbujcie się na tym skupić, żeby to było rzeczywiście, żeby te komunikaty, które będziecie sobie nawzajem wypowiadać, czy te wszystkie rzeczy, nad którymi będziecie dyskutować, żeby one były poddane tym regułom.
Proszę się dopisywać, proszę jakby aktywnie w tym brać udział, dlatego że te zalecenia, które są wydrukowane w tej chwili, to są te, które Państwo przysyłali, zgłaszając się w formularzach zgłoszeniowych. Pierwsze podsumowanie, Witek Hebanowski, panel Ku Organizacji i Niezależności.
Kilka propozycji, które Państwo widzą w tej chwili na ekranie. Z takich może kluczowych rzeczy to chciałbym tutaj podkreślić, pojawił się taki pomysł, żebyśmy rozmawiali na temat projektów, które są tanie, które można wykonać niskobudżetowo i które można by zebrać w formie takiego zestawu dobrych praktyk, tego co można zrobić bez wielkich pieniędzy.
Głównie skupiliśmy się na tym, w jaki sposób przekonać decydentów i innych ludzi, że kultura jest dobrym narzędziem do rozwoju. Ustaliliśmy, że my tutaj będąc na sali jako ludzie kultury, ludzie NGO-sów, samorządów, czy ludzie w ogóle zajmujący się na co dzień kulturą, nie musimy się co do tego przekonywać. Natomiast niezwykle ważne jest, żebyśmy przekonali do tego innych, żeby to zrozumieli.
Dać przestrzeń wypowiedzi reprezentantom Partnerstwa Wschodniego jest o tyle ważne, żeby stworzyć te mechanizmy współpracy, ale żeby one były przystawalne do nich, bo w tej chwili Unia Europejska narzuca pewnego rodzaju schemat, jak ma ta współpraca kulturalna wyglądać i ona nie przystaje do rzeczywistości tamtych krajów. Chodziło o to, żeby oni się wypowiedzieli, czego oni oczekują tak naprawdę od tego.
Kultura ku organizacji niezależności to jest pomysł na to, żeby rozmawiać o tym, co naprawdę dotyczy ludzi, dotyczy działaczy kultury, sztuki, artystów mieszkających w krajach Partnerstwa Wschodniego, czyli kwestia niezależności, bardzo często Nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo ciężko jest niezależnej grupie artystycznej, niezależnej organizacji kultury w krajach Kaukazu na przykład, czy w krajach bliższych nam Ukrainie, Białorusi, Mołdowie, przetrwać, żeby coś zrobić, co nie będzie miało stygmatu oficjalnej kultury, co nie będzie ocenzurowane przez ministerstwo i jednocześnie zdobyć na to środki. Czyli można powiedzieć, że żeby być niezależnym, trzeba się dobrze zorganizować.
To, co moglibyśmy zapisać, takie potrzeby wymiany wiedzy, ale nie na poziomie dwu-, trzydniowych kursów o tym ogólnie, że jest Partnerstwo Wschodnie, tylko rzeczywiście takich profesjonalnych wymiany wiedzy.
Konkurs Kultura ponad granicami w ramach kongresu, w którym główny nacisk był położony na to, aby ludzie pomyśleli, jakie projekty mogłyby być realizowane ponad granicą Schengen, czyli Unii Europejskiej, Partnerstwa Wschodniego, ale również ponad granicami samych krajów Partnerstwa Wschodniego, czyli na przykład Azerbejdżan z Białorusią, żeby powspółdziałali.
Дзякаваць Богу, ён ствараў наш свет у жанры фрыстайлу, прамовіў «Будзьма!» І Беларусь паўстала. Іхтыязаўры ды іншыя цмокі. Мы на пачатку ў акіяне моклі, а потым пакінулі водныя нетры. І займелі мы нас.
Ten animowany film wywołał tak silną reakcję, że nawet przedstawiciele MSZ rzucali hasła o ewentualnych pokazach tego filmu za granicą. W Białorusi ma miejsce pewnego rodzaju konfrontacja wizji na temat, kim zasadniczo są Białorusini. Dlatego też nasza kampania nosi nazwę Bądźmy Białorusinami.
Год 1362. Шэрацца дзіды, лунаюць сцягі.
Kiedy oglądamy ten film, to pomijając pewne kontrowersyjne momenty, ponieważ państwa sąsiadujące często się sprzeczają, co jest nasze, a co wasze, ale zasadniczo widać, iż Białorusini są wystarczająco starym narodem, co najmniej tysiącletnim, że jest to naród europejski, obecny w dziejach Europy.
Паспалітай, беларуска-літоўска-польскай дзяржаве. І чамусьці суседзі ўсіх раздражнялі.
Ideą tego konkursu było właśnie to, żeby kreatywnie pomyśleć o tym, co można by było wygenerować. Nie stawialiśmy kompletnie na to, czy są na to środki, czy to jest możliwe do zrealizowania, tylko chodziło to o super ciekawe, niezwykłe, innowacyjne projekty.
Jak to się dzieje, że to właśnie tu w Polsce, tak najkrócej mówiąc, trwa takie zainteresowanie Partnerstwem Wschodnim? Po pierwsze, kraje Partnerstwa Wschodniego są mniej więcej tam, gdzie my byliśmy jeszcze 20 lat temu. I drugi szalenie istotny powód, dla którego staramy się być bardzo aktywni w Partnerstwie Wschodnim. To prawda, że my transformację mamy już za sobą, ale jest również prawdą, że ta transformacja nie była tak całkowicie udana.
To były dobre przykłady, jak można by było realizować tą współpracę ponad granicami. Teraz należałoby się zaopiekować tymi projektami, aby one stały się realne, nie tylko w sferze pomysłu kreatywnego, który jest opisany czy pokazany, tylko żeby one realnie je wcielić w życie. Dziękujemy. Zapraszamy Pawła Bieleckiego do prezentacji.
I think in a lot of cases misunderstanding is a good point.
Zastanawialiśmy się nad tym, jak przekonać decydentów, polityków, że kultura nie jest, można powiedzieć, fanaberią, tylko kultura jest motorem rozwojowym czy napędowym funkcjonowania, nie wiem, państwa, gospodarki i że jest wartością samą w sobie. Rozmawialiśmy również sporo o finansowaniu, w jaki sposób finansować. Czy optymalną metodą jest finansowanie przez państwo, przez samorząd, ale może na większą skalę rozwinąć sponsoring, może partnerstwo publiczno-prywatne, może indywidualnych grantodawców, w jaki sposób lobbować za zdobywaniem pieniędzy.
Żeby pracować w jednym z niedużych miast Ukrainy, zebraliśmy biznesmenów, ludzi ze środowiska biznesu i zapytaliśmy się, czy nie chcą oni w jakiś sposób sprzyjać rozwojowi środowiska kultury.
Працюємо з культурою, і тому взяти участь в цій раді, подумати, як краще нам працювати, як підвищити роль культури, зробити її справді інструментом розвитку кращих взаємин між цими країнами, а також країнами, які так звані колишні радянські республіки, були дуже важливим.
Na początku stosunek do tego był bardzo negatywny. Wtedy zapytałem się po prostu, z czego jesteście dumni w waszym mieście? Odpowiedzieli mi, no, z historii, kultury.
Ну, я справді сам від культурної сфери знаю, як важко працювати в цій сфері і як зараз необхідно працювати.
I to właśnie była odpowiedź. Po tym łatwiej nam było pracować. Po prostu czasami ludzie nie rozumieją, czym jest kultura.
Как во всех постсоветских странах,
We wszystkich krajach postradzieckich, także w Azerbejdżanie, mamy takie same problemy związane ze zbyteczną monopolizacją władzy poprzez rząd i elity radzieckie.
конечно, мы в Азербайджане есть такие же проблемы, связанные с излишней монополизацией власти
W związku z tym, że mamy ropę i mamy z niej pieniądze, to wszystko przejawia się z coraz większym natężeniem i nabiera prawie formy groteski.
правительством и постсоветским элитом.
Dlatego też uważam, że bardzo mało jest nadziei na to, że elity poradzieckie będą łączyły kulturę i rozwój.
Но в связи с тем, что у нас есть нефть, есть нефтяные деньги, это все проявляется.